Jak walczyć z dezinformacją? Każdy z nas może walczyć ze swojego fotela z Rosją. Każdy może być patriotą, a nie tylko mówić, że jest patriotą. Rosja do walki z Unią Europejską, ze swoimi przeciwnikami, z nami, wykorzystuje fake newsy, spreparowane zdjęcia, szerzenie dezinformacji. Rosja wykorzystuje do tego swoje trolle oraz zwykłych ludzi, którzy bezrefleksyjnie powielają, przekazują dalej zdjęcia, filmiki czy wiadomości, które mają negatywnie wpływać na nastroje w Polsce. Czasem nieświadomie jakieś zdjęcia przesyłają również osoby, których jesteśmy pewni, na przykład politycy. Po spotkaniu przedstawicieli państw europejskich, tak zwanych chętnych, z Donaldem Trumpem w Waszyngtonie, pojawiło się w internecie zdjęcie przedstawiające siedzących tychże polityków europejskich przed gabinetem Trumpa. Politycy ci wyglądali jak dzieci, które pokornie czekają na spotkanie z dyrektorem szkoły. To zdjęcie było rosyjskim fejkiem. Widać to po uważniejszym przyjrzeniu się mu. Miało na celu osłabić wizerunek przywódców europejskich, a co za tym idzie, wiarę w ich siłę i sprawczość. Niestety również polscy politycy, przeciwnicy Unii Europejskiej rozsyłali to zdjęcie. Dzisiaj coraz trudniej jest rozpoznać zmanipulowane, spreparowane zdjęcie, przez to, że w dzisiejszych czasach jest duża łatwość w dostępie do A I, do aplikacji, programów. Ale dużą część fejkowych, nieprawdziwych filmików czy zdjęć nadal można rozpoznać. Wystarczy włączyć krytyczne myślenie, spojrzeć uważnie i zobaczyć, że na zdjęciu rzekomo spod gabinetu prezydenta Stanów Zjednoczonych jest zbyt wiele nóg osób oczekujących, że nie zgadza się liczba kobiet biorących udział w tymże spotkaniu oraz sylwetki przedstawicieli Unii Europejskiej. Wiele filmików na internecie podgrzewa nastroje antyukraińskie. Nikt nie nakazuje nam kochać czy lubić Niemców, Ukraińców, Irakijczyków czy Francuzów. Tutaj nie o to chodzi. Wielu ludzi przeżyło trudne sytuacje, bądź w historii ich rodziny rozegrały się tragiczne wydarzenia, związane na przykład z drugą wojną światową. Można zrozumieć dystans czy nawet niechęć do innych narodów. Ale obecnie jedziemy na tym samym wozie, na wozie, który atakuje w różny sposób Rosja. Jednemu z nas, jednemu z tego wozu Rosa zabierze wodę, innemu zabierze latarkę, do kolejnego strzeli i zabije, kolejnego ukłuje, innego zrzuci, a jeszcze następnych ze sobą tak skłóci, by zaczęli walczyć. W różny sposób jesteśmy atakowani. W tej chwili powinniśmy zatem współpracować, by osłabić i nie pozwolić na te ataki Rosji. Do tego potrzebna jest współpraca i tolerowanie swoich wad, oraz chociaż na jakiś czas zawieszenie historycznych pretensji. Bo tylko rozbijając naszą wzajemną pomoc i współpracę Rosja będzie w stanie pokonać Unię Europejską i NATO. Kiedy więc zobaczymy kolejny filmik, na którym rzekomo Ukraińcy niszczą polski pomnik, albo zdjęcie czy film z komentarzem o tym, że prezydent Ukrainy i Ukraińcy nie dziękują za pomoc, Zatrzymajmy się. Sprawdźmy, skąd ten film pochodzi, czyli sprawdźmy źródło. Pomyślmy, jaki cel może być w przygotowaniu takiego filmiku czy zdjęcia, jeśli wychodzi nam z tych rozmyślań, że skorzysta na tym między innymi Rosja, przez to, że nas skłóci z Ukrainą, to już możemy być pewni, że za przygotowaniem czy rozsyłaniem tego filmiku stoi Rosja i jej boty czy trolle. Nie bądźmy pożytecznymi idiotami dla Rosji poprzez rozsyłanie dalej takich filmików. Nie bądźmy słupami, które przekazują innym dezinformacje. Nie lubisz Ukraińców czy Niemców, to twoja sprawa. Ale nie przesyłaj treści, które osłabią nasz sojusz z innymi państwami, które wspierają nas i wesprą w wojnie z Rosją. Bo wojna hybrydowa już trwa. Bohaterem będziesz siedząc w swoim fotelu, z telefonem w ręku czy przed komputerem i nie prześlesz dalej podejrzanego filmiku, zgłosisz administratorowi lub moderatorowi podejrzany profil na serwisie społecznościowym, czy post podżegający do nienawiści, albo tekst szerzący dezinformację. Pamiętajmy, że są politycznie niezależne organizacje, które nie popierają żadnej z partii politycznych w Polsce, ale które sprawdzają, która z wiadomości jest prawdziwa, która nie i w jakim stopniu. Są to na przykład Platforma, Demagog, org, K O N K R E T dwadzieścia cztery, Fake Hunter oraz sekcja fact-checkingowa P A P U, czyli Polskiej Agencji Prasowej. I teraz pomyślmy, jeśli każdy z nas chociaż raz dziennie zgłosi fake newsa, jeżeli nie roześle dalej podejrzanego filmiku czy zdjęcia, to tylko samymi tymi czynnościami może pomóc Polsce i jednocześnie zaszkodzić Rosji. W tak prosty sposób, jak prawdziwy patriota. Nie kłóćmy się, nie szerzmy dezinformacji. Pamiętajmy, że filmiki czy zdjęcia, które budzą nasze emocje, są z dużym prawdopodobieństwem przygotowane tylko po to, byśmy je rozsyłali dalej i szerzyli dezinformacje, pomagając w ten sposób naszemu wrogowi, Rosji. Bądźmy patriotami, nie szerzmy dezinformacji. Walczmy z nią, by walczyć z Rosją i nie dać jej wpływać na nasz kraj.